Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w ten świąteczny czas. Jako że mamy Wielkanoc, no to myślałem sobie, no święta, także będę miał mnóstwo czasu na wszystko, ponadrabiam sobie te wszystkie odcinki, te wszystkie filmy, będę miał czas to montować, nagrywać, a tymczasem
Że gówno.
no niestety, jak zwykle <laughs> czas mnie ostatnio nie lubi i muszę go ciągle gonić, ciągle mi go brakuje. No ale cóż, postanowiłem sobie, że nakręcę jakiekolwiek odcinki w Wielkanoc i też bardzo chciałem, żeby były to takie w miarę aktualne degustacje, bo już troszeczkę tych przeterminowanych jest aż za dużo. Także troszeczkę chciałem uaktualnić kanał, jeżeli chodzi o degustację. A więc dzisiaj świeże piwa z tego tygodnia właściwie. No i pierwsze z nich to będzie piwo, o którym ja w ogóle zapomniałem, bo nakręciłbym odcinek już koło środy czwartku. Natomiast zapomniałem, że to piwo ma się ukazać w Żabce. Pewnie już wiecie, o co chodzi. Jest to Miłosław i Makłowicz, czyli nowe piwo we współpracy z Robertem Makłowiczem. Tak, Robertem Makłowiczem, chyba nie pomyliłem imienia. I jest to arcyipa, etykietka wygląda tak. No muszę powiedzieć, że nazwa jest taka makłowiczowska. Myślę, że jak najbardziej w stylu Makłowicza. Grafika też niczego sobie, także przejdźmy już tutaj do tego piwa. Mamy tutaj dopisek pięć odmian chmielu i nuta mandarynek z Chorwacji. A co my mamy tutaj na odwrocie? Otóż okazuje się, że jest to Session I P A. To jest troszeczkę jednak różnica, no to troszeczkę ten przód etykietki myli, natomiast mamy tutaj do czynienia z Session I P A. I muszę Wam powiedzieć, że z tego co czytałem, to troszeczkę ten opis jak dla mnie jest taki niejasny, troszeczkę enigmatyczny. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Więc przeczytajmy krótką morską opowieść i zaraz już przejdziemy do degustacji. Pochodzenie i jakość składników są dla mnie arcyważne. Piwowarzy z browaru Fortuna w Miłosławiu myślą podobnie. Dlatego szybko doszliśmy do konkluzji, że najlepsze mandarynki rosną w Dalmacji. Zakasaliśmy rękawy, by uwarzyć piwo arcyipa, wyśmienity trunek aż z pięcioma odmianami chmielu i nutą chorwackich mandarynek. No i tutaj mamy tak. Już Wam czytam. Piwo w stylu Session I P A, pasteryzowane. To nie, to nie. Składniki: woda, słód jęczmienny, pilzneński, pszenica, płatki owsiane, chmiel, Hallertau Blanc, Odmiany eksperymentalne od Polish Hops, czyli tutaj wychodzi, że te odmiany eksperymentalne to są dwa z tych chmieli, bo ogólnie doliczyłem się trzech podanych. Troszeczkę szkoda, że nie napisali, jakie to są odmiany chmieli, bo myślę, że byłaby to dość cenna informacja, tak żeby móc sobie mniej więcej już skojarzyć, co one tutaj wnoszą. No i czytamy dalej. Eksperymentalne odmiany chmieli od Polish Hops. Tutaj mamy Elixir i Mandarina Bavaria. Czyli tak jak mówię, trzy chmiele mamy podane, natomiast te dwie pozostałe to są jakieś eksperymentalne odmiany, których nazw nam tutaj nie napisali. No i oczywiście sok z mandarynek z Dalmacji jeden procent i drożdże. Butelka pięćset mililitrów, ekstrakt dwanaście przecinek dwa, alkohol cztery i dwa, data ważności dwudziestego szóstego marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także otwieram piwo i próbujemy. No, piana taka bardzo, bardzo bym powiedział. Piwo bardzo jasne złoto, wręcz tak pod światło to muszę powiedzieć, że słomka, lekko mętne. Także hazy, piana obfita biała, głównie grubo i średnio pęcherzykowa. Taka nie jakaś specjalna, ale ujdzie, wąchamy. No tak, mandarynki tu są, mandarynki tu są na pewno, to czuję wyraźnie. Jest to taki fajny akcent mandarynkowy, bo one są takie właśnie bardziej takie rześkie te mandarynki, więc no pewnie ta dalmacka odmiana rzeczywiście takie tutaj nuty wnosi, natomiast bardzo fajny taki mandarynkowy, rześki aromat i w ogóle jest tutaj owocowo. Dużo takich kwaśnych, rześkich tropików. Troszeczkę marakui tutaj wyczuwam, troszeczkę ananasa. Jakieś cytruski też są, ale właśnie bardziej taka mandarynka, pomarańcza. No może jakiś taki minimalny grapefruit, ale ten grapefruit jest na takiej zasadzie autosugestii. Trochę takiej kwiatowości, minimalna ziołowość, trawiastość, coś w tym stylu. Ale takie nuty też tutaj są takie właśnie, bym powiedział, kwiatowo-ziołowe. Generalnie aromat kwaśniejszych, rześkich owoców plus kwiatowość, więc no jest fajnie rześko, owocowo, także jak najbardziej tutaj myślę, że spoko. Mandarynka jednak dominuje w aromacie. To na pewno. Jest też właśnie taka mm, chmielowość w typie trawiastym. Gdzieś właśnie na końcu jest taka nutka tej trawiastości, także wasze zdrowie.
No muszę powiedzieć Wam, że piwo jest wytrawne i nawet jak na taką session I P A muszę powiedzieć, że goryczka jest zaznaczona. Ona tutaj dosyć szybko ustępuje, nie zalega, przechodzi w taką właśnie mm, troszeczkę albedowość i zaraz ustępuje z języka, ale pozostawia właśnie takie fajne nuty owocowe. Tak jak już mówiłem, sporo wytrawności w tym piwie. Mandarynka na pewno, na pewno tutaj jest mm, wyczuwalna fest, do tego już tutaj bym powiedział takie słodko-kwaśne tropiki, tak gdzieś pół na pół zmieszane, nic tutaj nie dominuje. W dalszym ciągu czuję taką marakuję, cytrusy, właśnie bardziej taka pomarańcza, mandarynka niż grapefruit, chociaż może takie muśnięcie grapefruitowe jest. Jest taka minimalna nuta, minimalna dosłownie nuta, która kojarzy mi się z taką lekką herbacianością, może taką minimalną tanicznością, ale tak jak mówię, jak weźmiecie łyka, to ta goryczka jest zaznaczona i rzeczywiście ją czuć. Później robi się właśnie taka lekko albedowa, taka przyjemna, owocowa i zaraz ustępuje. Także jakoś nie zalega na języku, bardziej poczujecie taką minimalną owocowość w aftertaste, ale muszę powiedzieć, że nie zostawia tutaj praktycznie nic. Piwo, muszę powiedzieć, przyjemne. Jest wytrawnie, jest też owocowo, rześko. Trochę słodyczy też jest, aczkolwiek ta słodycz na pewno tutaj nie dominuje w żaden sposób. Głównie słodko-kwaśne tropiki, właśnie takie cytrusy, mandarynka, pomarańcza. No i rzeczywiście ten sok z tych mandarynek jest tutaj wyczuwalny. Teraz powiem Wam szczerze, że tak jak czułem na początku taką kwiatowość i ziołowość, tak tutaj nie mam takiego wrażenia. Może jakaś taka minimalna kwiatowość, bardziej taka delikatna trawiastość, natomiast mm, już tutaj takiego stricte skojarzenia z ziołami, kwiatami jakoś bardzo nie mam. Także ogólnie, no cóż, no fajna sessionipka. Ile kosztowała, szczerze mówiąc, nie pamiętam, coś koło pięciu złotych, chyba pięć pięćdziesiąt. No ale jeszcze oczywiście chyba za butelkę się dopłaca pięćdziesiąt groszy, czyli pewnie gdzieś tak koło pięciu złotych. Muszę powiedzieć, że jest to całkiem spoko piwo. Smaczna sessionipka, także no nie mam się tutaj właściwie do czego y, przyczepić. Także jeżeli piliście Miłosławia we współpracy z Robertem Makłowiczem. Oczywiście komentujcie, jak Wam ta arcyipa smakowała. Ja jestem na taku, jak za tę cenę myślę, że warto. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się, cześć i wesołych świąt.